Tutaj mamy pompkę.
Ile jest Extreme? Cześć.
Hejka. Cześć Łukasz. Tutaj masz pompkę.
No, sprawdzę właśnie. No, że nie uciekło do
Mateusz specjalnie przyjechał z Krakowa, żeby zgarnąć koma na Kocierz i, i może być problem, bo, bo nie ma koła, no nie?
<laughs> I nie mam koła. Co się stało?
Ale w zasadzie ja mogłem to koło ten, e, wziąć jakieś z domu zapasowe, jestem samochodem, kurde. Mogłeś dzwonić.
Czy wczoraj można było zgarnąć koma?
A ty nie wiedziałeś, że będę? Czy wiedziałeś? Co?
Wczoraj tak wiało w stronę Kocierza, to tam...
Tak, ale dzisiaj też wieje dobrze, nie? Na Kocierz.
Nie, nie, ale chyba się uspokoi ten wiatr. A będzie ktoś...
No dobrze, ta oto butelka Osi dzisiaj jest dla zwycięzcy. Ten, kto zamelduje się dzisiaj pierwszy na Kocierzu, otrzymuje taką nagrodę. Tylko oczywiście nie pierwszy podjazd, tylko ten drugi. Żebyście wiedzieli. Eee, no, więc jest o, o co walczyć. Zaczynacie. No i słuchajcie, ostatnie metry startu e, honorowego. Rozgrzeweczka już za nimi. Za chwileczkę zaczniemy Kocierz. Ogień!
Nie ruszyli!
I poszli.
Czego to robisz?
Ej, bo się góra zaczyna, nie widzisz?
A, jedziecie! No i druga dwójka. Mateusz oderwał się od Rafała. Rafał niedużo do niego traci. I Rafał drugi, trzeci Wojtek, który go dogania przed samym szczytem. Tam w oddali widać Jezioro Żywieckie, a tutaj jest taka mała niespodzianka, taka e, hopka, dokrętka przed finałowym Kocierzem, czyli taka ścianka, która ma gdzieś siedemset, sześćset, siedemset metrów, e, ale też e, na pewno im wejdzie trochę w nogi. Zobaczymy, e, jaka będzie przewaga i czy w ogóle jeszcze będzie jakaś przewaga Mateusza nad resztą. No chłopaki, musicie się zebrać. Dobre trzy minuty, cały czas dokłada, cały czas dokłada. Musicie to skasować. No i czeka ich ostatnia górka. Podjazd za chwileczkę, ostatnie pięć sześć kilometrów. Będzie podjazd na metę, czyli Kocierz od strony Oczkowa tak zwany. Już tu widać w oddali trójkę goniącą samotnego Mateusza Skarżyńskiego. Ogień panowie! On, on też jest zmęczony!
Chodź, przestał działać!
A,
Trzy minuty to byś mi musiał motorek założyć!
ale słuchajcie, jemu ucieka powietrze! On już ledwo jedzie!
Rzuć nam linkę!
Dawaj, Wojtek! To jest twoja góra! No i jedzie tutaj samotny rycerz. Ha, samotny rycerz z Krakowa. Mateusz Skarżyński. Ogląda się, ale nie ma się na co oglądać. Już chłopaki raczej go nie dojdą. Dojeżdża do podnóża Kocierza. Dawaj, dawaj, spokojnie.
Daleko są?
Masz dużą przewagę, dużą, dużą. No i pierwsze miejsce mamy rozdane, ale tutaj pozostaje walka o miejsce drugie.
Nope.
No i jest! Finisher! Proszę bardzo. Na kapciu. Ledwo dojechał. Ale dojechał.
Na kapciu, ale pierwszy.
Na kapciu, ale pierwszy.
Co to było? Ja z zjazdu tutaj na Kocierz tak jadę na słowo honoru.
No.
Dzięki.
Masakra.
Fajnie było, fajnie było.
Fajnie było. No pięknie. Jak chłopaki dołożyłeś im tak, po prostu jak tu za chwilę wjadą, zobaczą, że ty nie masz powietrza. O, jedzie Wojtek, następny. No.
Żeby było równo, to się powietrze spuści. Ja zakręty pod górę robiłem z nogą teraz tutaj.
Tak. Jest drugi Wojtek.
Witam.
Brawo, Wojtek.
Jak jadę? Dobra góra. Spoko.
No i trzecia pozycja Rafał, czwarta Mateusz.
Je, jechałem podjazdy z nogą wypiętą, bo nie mogłem skręcać już.
Chłopaki dojeżdżają.
No. Kompletnie nie odpowiem.
Ty już, mi, ty już nie
Mateusz
Dokładnie.
pisz do mnie, że ty nie masz nogi, że ty nie masz formy.
Mateusz odjechał, Mateusz odjechał po prostu e, zaraz na Kocierzu z Rafałem tutaj. Na początku odjechali. Później już widziałem, że Rafał puścił, Mateusz pojechał dalej. No i tak już zostało do samego końca, kurczę. Chłopaki gonili, a nie mogli go dogonić. A ty, a...
Nie, to jest gorsze jednak.
No i proszę, dla ciebie nagroda, brawo, butelka Oshi, możesz się napić spokojnie.
Jest! Dziękuję! Panowie, bidony.
Albo...
Nie, nie, rozlewam, dodawać bidony.
<laughs> Albo wiesz co, albo wiesz co, albo możesz sobie wlać do to zamiast mleka do szybki i napompować.
Liczyłem, że cię dojdziemy, nie? Ale kurwa.
<laughs>
Ja boję się, żebym, żeby to by tak było.
Będzie może na styk.
Dawać bidony.
No.
No przecież no co?
Ja jeszcze mam.
Nie, nie mogę hi- niehigienicznie wam podać z bidonu, znaczy nie możemy pić z jednego.
No, bo wiecie, COVID dziewiętnaście.
Dawaj.
A jeszcze dojeżdża ostatni tutaj zawodnik, proszę państwa. I jeszcze go tutaj widać. Jest, Hondi.
Dawaj. Nie ma, że tak.
Uuu.
Raz na rok się widzimy.
A teraz to się już chyba częściej będziemy widzieć.
Brawo, Hondi.
Za ukończenie, tak?
Ciągnąłeś, ciągnąłeś, ciągnąłeś tam, próbowałeś. Powiem ci, w pewnym momencie miałeś takie takie czterdzieści trzydzieści sekund do chłopaków.
Do domu to. Dawaj bidon.
Był taki moment.
Musisz, musisz.
A taki jest numer?
Zabrakło mi na między kocierzami zawodnika.
No, no tak sobie pomyślałem, że... No więc tak, kończąc już temat dzisiejszej zapiekanki, Mateusz tutaj ograł wszystkich w bardzo ciekawych okolicznościach. <laughs> No, a za tydzień zapraszamy, tak żeby wskoczyć już planowo, to za tydzień zapraszamy na, na hopkowaną trasę, tą co jechaliśmy ostatnio w, w stronę Osieka, czyli znowu wiatry, ranty i jeszcze ciekawiej.